Supercharger osiemdziesiąt sześć woltów, pięć amper. Teraz jest dziesięciowoltowy, dziesięcioamperowy, przepraszam, prąd do ładowania Super Soco. Różni się też kostka, także nie można tutaj jakby pod-, podłożyć tego, ale ten motocykl naładowany, miał na to cały dzień. I zaczynam właśnie od takiego tematu ładowania, nawiązując do ostatniego odcinka, w którym to pokazywałem właśnie, jak ładowałem na przedłużaczu takim e, ogrodowym, jak to ktoś tam mi tam wspomniał, jak ładowałem trzy e, motocykle elektryczne na raz i wspomniałem, że mi się przedłużacz grzeje. Z automatu dostałem lawinę komentarzy bardzo tendencyjnych, e, tłumaczących mi, że e, zrobiłem cewkę, dlatego on się grzał. E, Jestem tego świadomy, że on się grzał. Byłem pewien, że się nagrzeje, tylko nie byłem pewien, na ile się nagrzeje. To był, no w sumie nie sprecyzowałem tego, więc to, to jest normalne. Z drugiej strony bardzo fajnie, że zareagowaliście, wyjaśniliście to w taki sposób i dla potomnych niech będzie taka wiedza. Ja też to zrobiłem po prostu z czystej ciekawości. Cały dzień siedziałem, ładowałem, przepinałem tylko gniazdka, więc byłem świadomy tego, jak to działa. Już po prostu z doświadczenia wiem, że taki przedłużacz potrafi się spalić w taki sposób. Natomiast słuchajcie, typowy użytkownik albo przeciętny użytkownik pojazdu elektrycznego niekoniecznie musi znać się na elektryce, na, nie, nie musi wiedzieć takiej rzeczy, że taki przedłużacz musi rozwinąć, a jeśli taki użyje, podłączy, to co się z nim stanie? Czy on da takie obciążenie, że faktycznie ten przedłużacz się spali? Wiecie, nigdzie w instrukcji obsługi nie ma napisanego czegoś takiego, żeby takie przedłużacze właśnie rozwijać. W związku z powyższym może warto o tym wspomnieć w takim filmiku, tak? A nawet jeśli nie w filmiku, to po prostu przy sprzedaży kolejnej sztuki będę mówił, że proszę uważać, proszę sprawdzić, proszę zwrócić na to uwagę, żeby nie doprowadzić do problemu, prawda? Więc, więc wiecie, no, spotkałem się z różnymi ludźmi, zresztą widzicie to na przykładzie serii warsztatowej, gdzie ludzie gdzieś tam sami próbują dłubać, kombinować, nie zawsze w ten sposób logiczny czy normalny. Czasami trzeba się nauczyć na własnym błędzie, a czasami ktoś może nauczyć e, albo podpowiedzieć coś. No i to, to właśnie to, to był e, główny cel. E, tyle w kwestii ładowania elektryków, a ten, ta sztuka czeka na decyzję i czeka na sądny dzień. Marzył mi się jakiś projekt e, grubszy z, z jakąś sto dwadzieścia pięć, nawet pięćdziesiątkę przerobić jakąś fajną, coś z niej zrobić, jakiegoś customowego scramblera, czy tam właśnie takiego nietypowego sprzęta w stylu Mad Maxa, a tu się pojawia może pomysł, żeby pokombinować właśnie z takim Super Soco. Pierwszy, pierwsze akcesorium dotarło, tylko dostałem niekompletne e, i w kolorze takim niedokoniecznie pasującym mi tutaj. Może przemaluję, chociaż tu jest takie logo ładne. No i to jest oczywiście osłona lampy. Do tego wyobraźcie sobie maszynę lekko podniesioną, a nawet jeśli nie podniesioną, to na lepszych laczkach kostkowych.
Wyższa kiera, żeby było wygodniej jeździć w terenie, lekkim terenie, dodam. Jak widzieliście filmik o Super Soco, T C Maxach z nowym dziewiętnastym i dwudziestym rocznikiem, macie tutaj w karcie w lewym górnym rogu e, informację, znaczy link do tego, tego filmu, zobaczcie sobie. One bardzo fajnie szły po, po tym piachu, leciutkie, fajnie sobie dawały radę. Mm, a jakby tak dać dobre, dobre opony, to dałyby jeszcze więcej frajdy, jakby trochę podnieść go e, na zawieszeniu za pomocą kilku takich prostych trików, to mogłaby być to fajna maszyna taka lekko terenowa, nie? Jako czysta ciekawostka to traktujemy. No zobaczymy. Czekam, czekam na decyzję, czy coś będziemy działali, czy nie będziemy działali, ale mam już pewną wizję, co tutaj zrobić, jak, jak przeprojektować z tyłu ten błotnik, co z nim zrobić z przodu, żeby go podnieść, albo jakiś taki endurowy dać. No może być fajny projekt. Także to już wkrótce, mam nadzieję. A dzisiaj zabieramy się za kolejne maszyny. O. Moje uszanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony i dzisiaj zaczynam od pojazdu, za który dostałem reprymendę swego czasu, ponieważ jeden z odcinków na miniaturce był właśnie Junak dziewięćset pięć w kolorze czerwonym. W samym odcinku nic nie było wspomniane na temat tej maszyny. Jeden z oglądających mi to wypomniał, że tak powiem. Sorry, tutaj pomyliło mi się, nie tak miały te odcinki być wrzucane do internetu, także uzupełniam wpis dziewięćset pięć i o dziewięćset pięć musicie wiedzieć dwie rzeczy. Jest to motocykl, który występuje w sto dwudziestce piątce i w pięćdziesiątce. pięćdziesiątka występuje w dwóch wersjach, wtryskowej i gaźniku elektronicznym. Ten z gaźnikiem elektronicznym ma oznaczenie dziewięćset pięć F i wszelkie przeróbki z tym motocyklem nie mają najmniejszego problemu. Nie ma najmniejszego problemu z przeróbkami tego motocykla, ponieważ ta elektronika, jak już nieraz powtarzałem, to jest tylko taka pic na wodę fotomontaż i no, w bardzo łatwy sposób można się tego pozbyć, przerobić to jak się chce. Jeśli chodzi o wtrysk, zaletami wtrysków niejednokrotnie już opowiadałem o, o zaletach tego typu rozwiązania i w dziewięćset pięć też to wszystko jakby miało przełożenie, natomiast faktycznie ten wtrysk no, był zamulony. Ten motocykl jest zamulony w takiej formie, w jakiej on wychodził, czyli zblokowanej. Po odblokowaniu maszyna troszkę nabierała wigoru, ale i tak duża maszyna w nadwoziu sto dwudziestki piątki bądź co bądź, a z silnikiem pięćdziesiąt troszkę jej brakowało tej mocy, dlatego popularne są przeróbki na osiemdziesiątkę. Ale temat, który interesował niejednokrotnie i mnie, i was, z tego co wiem w komentarzach, czy da radę przerobić wtrysk na większą pojemność? Czy ten wtrysk ogarnie? I fakt faktem miałem to robić na przykładzie dwieście pięćdziesiątki albo sto dwudziestki piątki, ale no nie ma takiej opcji w sezonie, jak się trafiają takie przeróbki, nie mam na to czasu najzwyczajniej w świecie, albo się nie podejmuję po prostu ze względu na, na czas, który jest na to potrzebny, a jestem sam i no nie mogę sobie na to pozwolić. Poza sezonem takie rzeczy można uskuteczniać i tak oto właśnie w tym przypadku takie Taka przeróbka jak najbardziej się trafiła. Dobrze, że nie wziąłem tego w sezonie, bo jest dużo roboty. Co jest do zrobienia? Praktycznie tutaj jest cała elektronika wymieniona, znaczy elektronika, elektryka, może tak się wyrażę. Jest to wszystko wymienione na, od wersji gaźnikowej. Czemu? Pewnie można to zrobić taniej, nawet na pewno można to zrobić taniej. Ja też próbowałem z modułem na prąd stały, żeby zrobić wiązkę i tak dalej, ale tak czy inaczej część rzeczy trzeba było wymienić. Druga rzecz. Ten motocykl zmieni kiedy prędzej czy później klient czy właściciela. Ten właściciel nie będzie, dosta-, nie dostanie karteczki, co, gdzie, jak było wymienione, z czym, od czego i tak dalej, tylko będzie chciał iść po części i powie, że mam Junaka dziewięćset pięć, proszę o moduł zapłonowy albo cewkę, albo cokolwiek i e, taki coś musi dostać. Mm, dlatego pomyślałem, że zrobię to w taki pełnoprawny, mm, logiczny sposób. W związku z powyższym, zaczynając od dołu silnika, oczywiście głowica, cylinder są od wersji osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt dwa centymetry sześcienne dokładnie, z powiększonymi zaworami. Tak jak być powinno. Króciec dolotowy jest grubszy zastosowany, też dostosowany do tej pojemności. Gaźnik od sto dziesięć, znaczy on pasuje nawet do sto dziesięć jakiegoś kłada, dość popularny. Tutaj akurat klient go dostarczył na, na linkę działający. Chyba za krótki przewód dałem. No, muszę zmienić przewód paliwowy, bo widzę, że będzie e, uciekało paliwo i, i, i przeciekał, ale o tym za chwilę. No i, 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 i dalej. Prądnica. Prądnica razem z, z kołem magnesowym została wymieniona od wersji gaźnikowej. Tutaj konkretnie od W S pięćdziesiąt, czyli od tego silnika, e, taka, żeby ładowała, albo od Junaka dziewięćset jeden, który e, też ma, e, od którego została zastosowana cała wiązka. Wiązka, której tak na dobrą sprawę nie musiałem jakoś specjalnie przerabiać. Trzeba było przerobić e, dojście, znaczy wejście do licznika, kilka pinów poprzypinać w kostce, bo kostka pasowała. To samo jeśli chodzi o czujnik zmiany biegów. dziewięćset jeden, od której mam wiązkę, miała biegi wszystkie w dół, a tutaj jest jedynka w dół, reszta biegów w górę, więc trzeba było tylko też piny poprzestawiać. Dorobić kostkę do lampy przedniej i z tyłu tutaj światełko podświetlające tablicę rejestracyjną też jest podłączone oddzielnie, a dziewięćset jeden ma tylko kostkę na tylną lampę i na kierunkowskazy, ale to tam taka, taka, te, te takie szybko złączki, cyk, jest po problemie. Banał. Dalej, co trzeba? Świeca, znaczy cewka zapłonowa też jest inaczej zasilana tutaj w takim układzie wtryskowym, także cewka poszła do wymiany. Filtr paliwa, oczywiście nie ma kranika paliwa tutaj w zbiorniku. Kranik paliwa wylądował tutaj zamontowany.
E, prosty, fajny sposób, w miarę łatwo dostępny, ale nie rzuca się jakoś w oczy. No nie miałem za bardzo, nie, nie, nie pasowało mi tu nigdzie indziej go zamontować. E, filterek paliwa jest fajny, bo to jest redukcja z tego przewodu oryginalnego, on wychodzi oryginalny z pompy. E, tutaj jest chyba siedem milimetrów, tam jest pięć milimetrów, także te, te żółte elementy to są redukcje. Bardzo fajny filterek, e, udało mi się trafić. Też jest na stałe tutaj wmontowany, żeby nie latał w jakiś specjalny sposób. Mankament tego typu rozwiązania. Pompa paliwa, ogólnie w ogóle tak. Gaźnikowa wersja ma tutaj gdzieś właśnie na samym dole spawany, tudzież dokręcony kranik paliwa. I kranik paliwa oczywiście jest pozycja otwarta i rezerwa. Rezerwa, czyli bierze to z najniższego punktu paliwo. Rez, otwarty ma tutaj taką rureczkę wystawioną i bierze do, pewne, do pewnego momentu. Tak mniej więcej trzy litry zostają w zbiorniku na rezerwie. Pompa paliwa, na ile będę mógł to Wam pokazać, to pokażę. Jak widzicie, znajduje się na bocznej ścianie. Tutaj na tej wysokości dokładnie. I o ile ta pompa paliwa działa tak, jak działać powinna, czyli elektronicznie, to ma tutaj e, najniżej jak się da jest umieszczona e, sama pompka elektroniczna i e, takie sitko, które zbiera całe, całe paliwo, zasysa tam, prawda, ciśnieniem, wstrzykuje do, do wtryskiwacza, działa. W przypadku przerobienia tego tak jak ja zrobiłem, wywyższyłem tą pompę. Otwór jest mniej więcej właśnie na tej wysokości, czyli na wysokości kranika, znaczy do, do, dopływu paliwa w kraniku <laughs> paliwa w pozycji otwartej. Także mniej więcej te trzy, może cztery litry po prostu są nieużyteczne w zbiorniku, będą niewykorzystywane, bo po prostu no, tutaj otwór jest za wysoko. To jest jeden mankament, ale tego nie byłem w stanie przeskoczyć. No nie będę wymieniał zbiornika, nie będę go spawał w żaden sposób, no bo nie jest to opłacalne. I tutaj z pomocą jest fajne rozwiązanie, jak jest obudowa metalowa czy plastikowa, a w środku jest schowany zbiorniczek paliwa. To jest wtedy tańsze rozwiązanie, łatwiej jest to wymienić, taniej jest to na pewno wymienić. Eee, cóż dalej? Filtr powietrza został ten sam, bo jest taki sam. Natomiast rura musiała być wymieniona całkowicie, jeszcze przedłużona, powiększona, żeby weszła na gaźnik. Kolejna, kolejny taki, taki problem. Teoretycznie powinienem, gaźnik, który dostałem, no dostałem, żeby obniżyć koszty, to sobie klient tam gdzieś kiedyś wcześniej kupił do innego motocykla, dał go teraz, żeby zamontować, natomiast kupił taki z, ze ssaniem na linkę i tą linkę trzeba byłoby tutaj gdzieś podpiąć. Jest taka opcja w manetce, natomiast tego póki co nie podpiąłem i tak chwilowo to zostanie, tak, tak też ustaliliśmy, więc to pozostawiam niezrobione, aczkolwiek on pali na zimnym silniku jak marzenie.
Także, e, także tak, także nie jest to potrzebne. Linka oczywiście e, gazu została wymieniona, no bo jest, jest inna. Także takie pierdoły totalne, e, o których trzeba pamiętać, o których trzeba wiedzieć. Mm, cóż jeszcze? Chyba tyle. A, no i moduł zapłonowy oczywiście, regulator napięcia jest inny i wszystko jest od Junaka dziewięćset jeden, ale działa fajnie, ładuje, nawet ma lepsze ładowanie niż na wtrysku. Także to jest taki plusik. Tutaj nic się nie zmienia, wszystko działa dokładnie tak samo. Oczywiście kontrolka wtrysku tylko nie świeci, można sobie ją podłączyć pod cokolwiek innego. I teraz, e, czemu na przykład zmieniałem prądnicę? Bo prądnica ma inaczej zasilany e, impulsator. Jakby moduł wtryskowy ma zasilanie bezpośrednio po stacyjce, jakby, nie? Z akumulatora. E, także e, moduł trzeba byłoby zastosować wtedy na prąd stały i taki też e, próbowałem zastosować, natomiast mówię, za dużo zabawy, tak czy inaczej musiałbym wymieniać e, prądnicę, e, znaczy e, ten koło magnesowe, ponieważ jak widzicie, no tutaj tych magnesików zliczających impulsy jest masa, to jest specyfika ta, ta sinusoida, no miesza z tym, e, od wtrysku. E, gaźnikowce <laughs> mają jeden e, tutaj magnesik i to, e, i dlatego musiałem zmienić koło magnesowe. Prądnica jest też innej, innego rozmiaru, ponieważ tutaj ona jest większa, tak jak w sto dwudziestych piątkach, praktycznie tutaj jak w pięćdziesiątce, no maleńka, ale bardzo wydajna. Bendix się nie zmienia, czy tam koło jednokierunkowe, jak, jak zwał, tak zwał. Tutaj, dlaczego wtrysku nie mogłem zastosować? Bo ja odpalałem tą osiemdziesiątkę na wtrysku, natomiast tutaj mała, e, mały otwór, tutaj za mały otwór, za mały wtryskiwacz. Mapa, mapa oczywiście mocno zblokowana e, tego faja, e, podkładając od sto dwudziestki piątki e, też dużo to nie zmieniało. Trzeba było po prostu e, więcej tutaj się pobawić, dlatego e, wymieniałem to w ten sposób. Eee, Cóż jeszcze, regulator napięcia, no to już mówiłem. I no, i tyle, także troszkę, troszkę więcej to kosztowało. No tutaj pewne, pewne rzeczy mogę, przyjmuję sobie w rozliczeniu, bo na pewno to wykorzystam. To będzie pasowało mi do innych motocykli. Cały komplet przepustnica jest niedostępny na, na elementy, a tutaj mogę to wykorzystać, bo wiem, że jest wszystko sprawne i małym przebiegu. Nie wiem, to chyba ma, no niedużo ma przejechane w każdym razie. Także to sobie zostawiam i będę miał na przyszłość. I klientowi to inaczej rozliczę. Natomiast no faktycznie te, jak, jak przeróbka czegoś takiego kosztowała tam pięćset złotych mniej więcej, sześćset, w zależności od serwisu i części, jakie zastosujecie, no to tutaj już trzeba jakieś no siedem i pół, osiem stówek pewnie policzyć za coś takiego. Opłaca się czy nie opłaca? To już kwestia tego, co, po, co kto potrzebuje. Tutaj jeździ facet po prostu na co dzień do pracy, do jazdy. Z prawnego punktu widzenia wiem, że ktoś się na pewno przyczepić, że tak nie można jeździć, bo to przepisy, ubezpieczenie i tak dalej. No jakby robi, jeździł tym dzieciak, to bym się martwił. Jeździ tym dorosły człowiek codziennie do pracy. Nie zdarzyło mi się, żeby policja jeszcze przyczepiła się do takiego delikwenta, ponieważ oni po prostu najzwyczajniej w świecie nie pałują tych sprzętów jak małe jakieś tam dzieciaki kombinujące i, i, i maltretujące swoje sprzęty. O, tutaj jeszcze jedno mi się przypomniało. A, sonda lambda. Ja mam, ja mam jakąś starą, nie miałem tutaj żadnej śruby, nie chciałem tego zaspawać, to w, w, wkręciłem taką nieczynną. Ciekawostka z Junaka dziewięćset pięć, zobaczcie. Tutaj dolne mocowanie silnika, tutaj górne mocowanie silnika, jeśli mówimy o silniku sto dwadzieścia pięć. pięćdziesiątka ma mniejsze odstępy między śrubami, więc jest spawany taki adapter. I po jego wycięciu i wstawieniu tutaj sto dwadzieścia pięć będzie ona banglała, chociaż trzeba byłoby tutaj taką poprzeczkę jeszcze dać do tutaj tej, tej rury wzmacniającej, żeby mieć pełną kołyskę. No i tutaj mocowanie na górze jest od sto dwadzieścia pięć, także nie postarali się Chińczycy, nie wycięli tego. Plus ewidentny rozwiązania na wtrysku, znaczy takiego na gaźniku normalnym. Kopniak, którego fabryka nie zlikwidowała, nareszcie będzie normalnie pracował i działał. Także no, są plusy te, tego, tego typu rozwiązania, tak? Bo tak to na, na wtrysku, e, jeśli nie macie akumulatora, to i tak nie odpalicie. A tutaj czy akumulator jest, czy nie ma, czy ładowanie siądzie, on zawsze odpali. No i to tyle na, na temat dziewięćset pięć. E, no i tyle.
Give me what I'm looking for.